Nowy sezon siatkarski dla sędziszowskiej drużyny żeńskiej i męskiej rozpoczął się na dobre. Pierwsze na własnym boisku mecze zarówno Marba, jak i Extrans rozegrali z powodzeniem w sobotę 9 października. W tym sezonie obie drużyny siatkarskie Sędziszowa Małopolskiego, żeńska Marba i męska Extrans, występują na drugoligowym szczeblu. Zespół Tomasza Józefackiego do tej pory jest niepokonany. Rozegrał 3 mecze z Jasłem, Dębicą i Hutnikiem Kraków. Siatkarze z Sędziszowa Małopolskiego wygrali wszystkie z nich. Szczególnie ważne było zwycięstwo 3-1 z drużyną z Krakowa, bo był to pierwszy w tym sezonie mecz na własnej hali. Inaugurację sezonu na własnym boisku zwieńczyły sukcesem również sędziszowskie siatkarki, które po kilku latach powróciły do drugiej ligi. Dla podopiecznych Macieja Lesia był to drugi w tym sezonie mecz. Marba Sędziszów pokonała w nim 3-0 Maraton Krzeszowice.
To był pierwszy mecz u siebie, który graliśmy w tym sezonie. Po tydzień temu na inauguracji przegraliśmy niestety pojedynek w Tomaszowie Lubelskim. Natomiast dzisiaj zespół zagrał bardzo dobre spotkanie. Przede wszystkim przewaga wynikała z tego, że nasze dziewczyny były od tamtych przede wszystkim zdecydowanie wyższe i silniejsze. Ta siła fizyczna miała ogromne znaczenie w tym meczu. Wzrost także dołożył swoje, więc można powiedzieć, że wygraliśmy szybko, łatwo i przyjemnie.
Na pewno byłyśmy skupione na tym meczu. Chciałyśmy jak najlepiej zagrać. Wiedziałyśmy, że gramy u siebie z własną publicznością. Chciałyśmy też odkupić winy z pierwszego meczu, przegrywając 3-0. Przygotowywałyśmy się przede wszystkim zagrywką, bo to nam nie poszło w pierwszym meczu. Uważam, że mecz był zacięty, wyrównany. W pierwszym secie musiałyśmy gonić przeciwniczki, ale już dwa następne pokazały nam, na jakim jesteśmy poziomie.
Jaki cel i pomysł na ten sezon ma drużyna Macieja Lesia?
Za każdym razem planem zespołu, który jest beniaminkiem w lidze, jest utrzymanie się. Bezpieczne utrzymanie i zapewnienie sobie ligowego bytu na następny sezon. Natomiast wydaje mi się, że mam w tym sezonie na tyle silne, dobre zawodniczki, że przy jeszcze większym zgraniu tej drużyny stać nas będzie na wyższe miejsce w tabeli niż trzecie od końca zapewniające utrzymanie. Nie mamy specjalnych presji związanych z wynikami, ale fajnie jest siatkówkę grać i wygrywać mecze, a jestem przekonany o tym, że w miarę upływu czasu zespół będzie coraz bardziej ze sobą skonsolidowany i będziemy grać przyjemną dla oka, a zarazem skuteczną siatkówkę.
Wiemy, na co nas stać, jesteśmy drużyną ambitną, przede wszystkim mamy doświadczenie. No i pewnie to, mam nadzieję, zaplusuje na przyszłość.
Marba w tym sezonie wzmocniła się o 5 nowych zawodniczek.
Są to zawodniczki na pozycję rozgrywającej, na pozycję przyjmujących oraz na pozycję libero. Wszystkie mają za sobą już silne, długie siatkarskie kariery.
I są to drużyny, są to dziewczyny doświadczone, takie, które z pewnością mogą na drugoligowych boiskach wiele znaczyć.
Siatkarkom i siatkarzom Sędziszowa Małopolskiego gratulujemy wygranych meczów na własnych boiskach i życzymy powodzenia w tym sezonie.